Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bierzemy sobie na warsztat Sega Mega Drive, konsolę szesnastobitową, która była następcą Sega Master System. Konsola ta miała swoją premierę w Japonii w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, natomiast w Europie i Stanach w osiemdziesiątym dziewiątym. Warto jeszcze dodać, że w Stanach Zjednoczonych konsola wyszła pod nazwą Sega Genesis, ponieważ Sega nie uzyskała pełni praw do nazwy Mega Drive. Konsolka wyposażona w procesor szesnastobitowy o prędkości siedem przecinek sześćdziesiąt jeden megaherca, czyli tak na oko dwa razy szybszy niż w Sedze Master System. Porównując konsolę, jej gabaryty do poprzedniczki, czyli do Sega Master System, tu akurat w wersji dwa, widać sporo podobieństw. Kolor jest czarny w obydwu przypadkach. Wielkość jest zbliżona. Warto dodać, że w przypadku zestawienia z Sega Master System wersji pierwszej to, to jednak ośmiobitowa konsolka byłaby większa. Jednak kiedy porównamy ją właśnie tak jak tutaj z wersją drugą, wtedy Mega Drive wydaje się większy. No i jest większy. Tak jak Master System był chlebakowaty, tak Mega Drive ma tutaj taką imitację napędu C D. Budowa konsoli. Więc po bokach standardowo nie ma w zasadzie nic. Na tym boku znajduje się kratka, przez którą dopływa powietrze oraz kurz. Z tyłu mamy tutaj kilka wejść, czyli wejście na A C adapter, A V out, wejście R F out, czyli wejście antenowe i E X T connector, czyli wyjście na różne dodatki. Pod spodem tabliczka znamionowa Sega Mega Drive wersja P A L, zasilacz dziesięciowoltowy jeden przecinek dwa ampera. Tutaj jeszcze jest jedno gniazdo, które się otwiera o tak, pod taką klapką, i tutaj mamy czerwone, czerwoną zaślepkę z napisem Do not remove.
A pod tą zaślepką znajduje się tak, znajduje się tak, taka wtyczka z pinami, która trochę się kojarzy z kartridżem. Jest to do połączenia z, z przystawką Mega C D, która wtedy przekształca konsolę w Sega C D. Czyli projektując Mega Drive'a już wtedy Sega zakładała, że będą powstawać różne przystawki. Z przodu mamy wejście na słuchawki typowe mini jack <clears throat> i dwa wejścia na kontrolery, kontroler jeden, kontroler dwa. Z przodu, jak już wspomniałem, takie koło imitujące napęd C D. Tutaj mamy napis High Definition Graphics Stereo Sound, czyli autoreklama. Napis szesnaście bit, Power On, tutaj jest dioda, która świeci się, kiedy konsola jest włączona. Napis Mega Drive Sega, gniazdo kartridży, podgłaszacz od słuchawek, który jest o tyle ciekawy, że jak włożymy słuchawki i będziemy sobie regulować podgłoszenie, no to musimy pamiętać, żeby wyłączyć dźwięk z głośników telewizora, bo w przeciwnym wypadku dźwięk będzie emitowany i w słuchawkach, i w telewizji. Tutaj jest włącznik on, off i przycisk reset. Oczywiście do grania na konsoli potrzebne są pady. Pady wyglądają następująco. Gabarytowo pad jest, jest dość spory. W dłoni leży nawet w miarę wygodnie, chociaż jego kanty, na przykład te na dole, są dość niewygodne. Ale ogólnie jako całokształt to nie jest źle. Krzyżak ze skosami. Dodano przycisk start na górze, taki wystający. No i przyciski A, B i C od spodu. Również płytka z napisem Sega. W porównaniu z padem od Segi Master System wygląda tak. A zatem jest znacznie większy i ma już bardziej obłe kształty. Krzyżak jest zdecydowanie lepszy niż Master System. Przyciski raczej też, choć w dotyku są niezbyt przyjemne, bo są twarde. I najważniejszy element dla każdej z konsol, czyli gry. Gry, podobnie jak w Sedze Master System, wydawane były na kartridżach. Kartridże O podobnych rozmiarach do tych z Segi Master System. Również wiele gier wychodziło równocześnie na obie konsole. Na Mega Drive'a oczywiście z lepszą grafiką i dźwiękiem, na Master System bardziej ubogie. Gabarytowo, jak widać, kartridże bardzo zbliżone, tyle że te z Mega Drive'a wykonane są z lepszego plastiku, mniej rysującego się, bardziej połyskliwego. Z tyłu kartridża wygrawerowane Sega, caution, czyli tam jakieś ostrzeżenia, takie same śrubki jak w Sega Master System. Tutaj jest takie wgłębienie, żeby lepiej wyciągać. Na górze jest napis, yy, tytuł gry. No i to, czego nie było w Master System, jest obrazek z gry i logo Sega Mega Drive. I cartridge wygląda w konsoli o tak. Też nie ma przycisku do wystrzeliwania kartridża, ale wychodzi on znacznie łatwiej niż w Sedze Master System. Oczywiście kartridż od S M S-a nie będzie tu pasował.
Kiedy już wszystko podłączymy, możemy po prostu włączyć telewizor na tym samym kanale, na którym ustawiliśmy sobie wcześniej Sega Master System. Włączamy konsolę i na ekranie telewizora nic się nie pojawia, bowiem na tej konsoli nie ma wbudowanych gier. Nie włączysz kartridża, to sobie nie pograsz. A żeby sobie pograć, to myślę, że poczekamy do kolejnego odcinka, żeby nie zanudzić Was, a w tym to będzie już wszystko. Dzięki za uwagę i cześć!